My portowcy, my portowcy.
Dzień dobry. Dzisiaj idziemy sobie na Pogoń Szczecin, L K S, czyli przyszły mistrz Polski kontra spadkowicz już oficjalny. A tak serio to zobaczymy. Teoretycznie łatwy mecz, Pogoń dziesiątkowana. A teraz idziemy sobie do fanshopu, bo trochę zimno, a ja nie mam szalika, więc idziemy nabyć itemy. Sobie do fanshopu Pogoni. Tam mamy Gryfusia. Dobra, to idziemy. Tu wchodzimy sobie do fanshopu, widzimy wejście. O, tutaj można sobie zrobić autograf i zdjęcie z Marcinem Robakiem, widzimy. O, tutaj patrzcie, Pogoń Szczecin czy Gryffindor, oceniajcie. Dobra, tu tutaj widzimy jakieś poduszki, można się wyspać na Kamilu Grosickim. Chyba tylko na Kamilu Grosickim. Tutaj mam pościel. Taki typowy w sumie itemy sklepu kibicowskiego. Tutaj skarbonki. Przydałoby się Pogoni w sumie teraz skarbonki, żeby zbierali. Tutaj mamy tego sezonowy komplet strojów. Tutaj jakieś piłki. Tutaj mamy jeszcze czapki, też się przydadzą jeszcze może. Tutaj też, te stroje też mi się podobają w sumie.
No tak, alternatywne, tak zwane.
Tutaj mamy męskie torebki. Tu kubki standardowe. Znowu męskie torebki. Tutaj dzisiejszy bramkarz Pogoni Szczecin. A tu, tutaj mamy fotele. O, to fajne. Nawet nie wiedziałem, że taka jest oferta. Tutaj znowu możemy się wyspać na... Tutaj tym razem na dzielnicach Szczecina. A tu dla takich małych bajtli mamy najmniejszych kibiców. Mamy pufę, portfele. No i tak wszystko w sumie. A tu mamy oczywiście paprykarza. Tutaj mamy pomnik Floriana Krygiera. Tutaj proszę. Mamy napis. Czapkę mu założyli, bo trochę zimno dzisiaj. No jest luty jeszcze, także ciężary. Jak widzicie, szalik nabyty mamy. Tutaj już mamy wejście na stadion. Zaraz sobie idziemy na stadion. Zobaczymy, jakim wynikiem skończy się mecz. Adi, Pogoń wygra, nie?
Tak.
No, raczej wygrałem, także dobra, to widzimy się na stadionie. No, wchodzimy na stadion. Uwaga, mamy wejście V I P. Nie wiem jakim cudem, ale mamy. Także wchodzimy.
Dobra, już jesteśmy na stadionie. Nie wiem, czy ja będzie słychać, ale mam generalnie słuchawkę. Odwrócimy się. Tam z tyłu dzisiaj będziemy mieli pożegnanie Marcina Robaka, tak jak widzieliście go w sklepie. Będzie dzisiaj uhonorowany jeden chyba z najlepszych współczesnych napastników. Te, te jego pamiętne pięć goli z Lechem to w Szczecinie pamięta się bardzo, bardzo długo. Dwie minuty na stadionie i już czujemy pewne substancje.
Przypomnę, do Muzeum Pogoni Szczecin trafia koszulka i buty z tego meczu.
Mamy miejsca, także chyba nie najgorzej trafiliśmy. Ale jadą.
Na telebim, a tam wyskakuje nam Rafał! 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 I wyskakuje nam wynik meczu. Pogoń! L K S! Pogoń! L K S! Dziękuję!
Dobra, jesteśmy w przerwie meczu. Generalnie szybko strzelona bramka w dwunastej minucie, ładne uderzenie Kurzawy, ale później Pogoń piętnaście minut perfekt, później oddali pole i gównianie to wyglądało. L K S miał parę okazji, ale brakowało wykończenia.
Jeszcze raz ogromne brawa.
Duże przestrzenie na boisku.
Mistrzowie Polski odboju Portowcy Stars.
Zobaczymy, co druga połowa przyniesie.
A na telebimie wyskakuje nam Aleksander! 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 I wyskakuje nam prawidłowy wynik meczu. Pogoń! L K S!
A na telebimie wyskakuje nam Kamil! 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 I wynik meczu prawidłowy. Pogoń! L K S! Pogoń! L K S! Dziękuję.
Dobrze, to już jest po meczu. Wróciłem do domu cały i zdrowy. cztery do dwóch ostatecznie dla Pogoni, tak jak widzieliście. No, należało się to zwycięstwo Pogoni, na pewno więcej mieli z gry oraz więcej mieli sytuacji. Zdziesiątkowany zespół, jednak z najsłabszym L K S-em, także no musieli to wygrać w zasadzie, jeżeli chcieliby walczyć o cokolwiek w tym sezonie. No ale na boisku nie wyglądało to najlepiej, naprawdę nie był to mecz na najwyższym poziomie. Tak samej piłki w piłce było niewiele. Fajnie, że było dużo bramek, bo jednak sześć bramek padło, ale no, no też ciężko wymagać i być jakoś bardzo krytycznym po tych kontuzjach, które mają. No ale jeżeli chce się walczyć w dłuższej perspektywie o coś większego, to może być ciężko z tym składem. Fajnie spędzony wieczór, ale zobaczymy, co tam dalej wyjdzie. Jeżeli Wam się podobał ten vlog, to dajcie znać. Y, oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału, lajków i tak dalej, komentarzy. Dajcie znać, y, gdzie widzicie Pogoń w tym sezonie, gdzie skończy. Na pewno będzie więcej vlogów, y, na pewno będzie z Tarnobrzega, na pewno będzie z Poznania i też z innych miejsc. Jak gdzieś będę szedł na mecz, czy jakieś wydarzenie sportowe, to na pewno będę tutaj wrzucał na kanał. Dziękuję Wam jeszcze raz za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Życzę Wam miłego dnia i do następnego. Na razie.